Siemano Daily, dzień 34 albo 35.
34, siemano.
34 siemano. Mamy tu Slasha.
Slasha? A co my Slasha nie widzieliśmy? Już nasi klienci widzieli Slasha.
No tak.
O co ci chodzi?
Takiego Slasha to nikt nie widział.
Dlaczego?
Bo ma fajne upgrade'owe koła. I jest robiony przez...
Poczekaj, Daniel.
I to jest robiony przez pasjonata.
Poczekaj. Przez pasjonata.
Wariata.
Daniel, weź go tutaj na chwilę jeszcze, co? Zanim pokażemy, jak to jeździ. O, akurat się przewrócił, możemy podejść do niego. Słuchajcie, nasz kolega Daniel jest wulkanizatorem <laughs> modeli zdalnie sterowanych. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie. Z czego to jest wykonane? Z bieżnika z opony od roweru? Opona rowerowa w jakiś sposób jest tutaj zamocowana. Gdzieś tutaj widać łączenie tego koła. Jest dość wytrzymałe, tutaj kolega mówi. Mówi, że bicia nie ma, więc zobaczymy, jak to wygląda. I zobaczcie, tutaj jeszcze szereg modyfikacji jest przeprowadzonych, między innymi wentylator bardzo, surpas, taki, który mamy też w sklepie, bardzo konkretnie zamontowany na radiatorze tam. Tam są nawet na radiatorze takie dziury wylotowe, żeby powietrze lepiej uciekało. No i zobaczymy, jak to śmiga.
Willy robi.
No, słuchajcie. Slash robi wheelie, rzecz bardzo niespotykana. No, wyrwanie ma, ale nie widać, żeby miał No. Ma buta konkretnego, ale nie widać, żeby miał bicie właśnie. Dajesz mu też na 100% już?
A TSM włączony czy bez? Czy tu bez TSM-a?
Bez.
A, bez TSM-a, tam go troszkę tak nosi na boki. No. No ale odjazd ma bardzo konkretny model, naprawdę.
A masz TSM-a? Nie ma.
Jeżeli wheelie stawia, jeszcze mi lubka skasuje. <laughs> Uuu. Ale nie, to, no teraz na końcu to dociągnąłeś mu tak na maksa gazu. O kurde. <laughs> Aż trzęsie. Aż trzęsie go. O! Kończymy nagrywanie. Wszystko w porządku.
Gdzie? Pokaż go, niech wszyscy zobaczą.
Nic się nie stało.
Wziąłem taki błąd, bo jedno na klej było robione,
<laughs>
Dawaj, zobaczymy wariata, co tu się stało.
a drugie na silikon.
To które naklejesz na silikon?
Jedne było na klej robione ciepły, a drugie na silikon.
U.
To naklej.
Aha.
A.
Tak, i dlatego nie wytrzymało.
A, na klej ciepły, tak?
No.
Czyli to jest tutaj.
Aha, się rozgrzał klej.
Ale tutaj na silikon.
Rozerwało.
Tu na silikon.
A tam na silikon i przetrwało póki co.
Klej do szyb.
No.
Klej do szyb.
Klej do szyb, koniecznie.
A tu dla Daniela się nie chciało do silikonu.
No, widzicie?
Ale ogólnie patent jest.
Modelarstwo nie lubi fuszerki. Ja już to nieraz mówiłem.
Ale model jest przedni.
Czasu było brak.
Tak.
Ale te jest niezawodne.
No, no, no.
Pa. Zobacz.
Zobaczcie, nie ma bicia w ogóle. Faktycznie nie ma bicia. No, faktycznie, bicia nie ma, no. Konkret. Dawaj, zerwij go. <laughs> A oryginalne koła tu jakie są?
Idę właśnie założę.
Znaczy nie, w sensie, bo nakleiłeś warstwę bieżnika na jakieś koło.
Bazowe.
Bazowe.
No, zdarte do zera.
A, bazowe te normalne piankowe slashowe.
Mhm.
Aha, spoko. No to słuchajcie, konkretnie, konkretnie, no. Takie ciekawostki od nas, w zasadzie od naszego kolegi Daniela. No jest bardzo zapalonym modelarzem. Któregoś razu nakręcimy jeszcze odcinek, jak Daniel stuningował swojego X-Maxa, bo też naprawdę konkretnie stuningował i zupgrade'ował rzeczy, które się psują, że tak powiem, tak? Powiedzmy mocowanie łożysk tak naprawdę w dyferencjałach bardzo fajnie zabezpieczył przed wodą silikonem. No musielibyście to zobaczyć, także któregoś razu na pewno, jak będzie okazja, nagram o tym film. Także tyle, no trzymajcie się, do zobaczenia. Subskrybujcie, odwiedzajcie nasz fanpage, tam dajemy wydarzenia, gdzie i kiedy jeździmy. Można za darmo pojeździć naszymi zdalnie sterowanymi autami, osiągającymi prędkość do 100, 15, 20 nawet kilometrów na godzinę. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.